Kolekcjonuje też pan różne...
Parę tam nagród, dyplomów po wystawach.
No, czyli trzeba było na to zapracować po prostu poprzednimi osiągnięciami, tak?
Tak. Sześć, sześć medali, dwanaście wystaw, czyli, czyli dyplomów. Tak, tak, tak.
Ogólnopolskich, tak?
I to kwalifikowało do przydzielenia. Udało się. Prowadziłem tu między rzemiosło artystyczne ten zawód i to był chyba może największy taki sukces.
To pogratulować takiej pasji.
Jeżeli chodzi o sukces, bo nie lubię tego słowa, przez ten serial Moda na sukces, bo to już jest...
No.
<laughs> Tylko wartownik tam w krzakach siedział. No ale to są takie historyjki.
Może ja Korei.
Tak, jeżeli chodzi o...
Czyli indywidualne są,
Pętelkę, to niech pan...
Tak, przeważnie.
tak?
Pętelkę to chętnie niech pan pokaże pętelkę, bo to jest taki ewenement.
Co takiego?
Tą fajkę związaną jakby pętlą.
Aha, węzeł.
To jest... Tak, węzeł. Z jednego kawałka.
No, przepięknie to wygląda. To jest jeden kawałek.
To, to, to nie, to jest, to jest trzy kawałki.
Mhm.
Trzy kawałki. To jest tak, wywiercony.
W środku.
Nie, tak, z kulką to wygrał ten, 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 jak on się nazywa, z Kalisza. Tak.
Trzeba mieć czas.
Ja wiem więcej, czy tylko kawałka robiony, tak. No gdyby było s-, możliwość takiego dużej bryły mieć, żeby można było sobie większy wyciąć. No tu jest też taka ciekawostka, taki ubijacz toczony w środku.
Proszę potrzymać jeszcze.
Przez otwór ten biały.
Potrzymać chwilę. Mhm.
Mhm.
Tak, toczony przez otwór.
Niech pan potrzyma chwileczkę, bo chciałem zdjęcie jakieś.
Tak, tak. To, to, to trochę mnie pomagało jakiś czas przez jakiś